Uczniowie drugiego liceum ogólnokształcącego zorganizowali pierwsze w Lesznie zawody w grze League of Legends.
Jeden z naszych znajomych wpadł na pomysł, że fajnie było zorganizować coś większego, na większą skalę. Wypadło to mniej więcej, mi się wydaje, nie najgorzej, aczkolwiek mam nadzieję, że z roku na rok będzie coraz więcej osób i będzie coraz większy napływ sponsorów, bo to by było jednak ekstra.
Wbrew pozorom wydarzenie cieszyło się ogromnym zainteresowaniem, a gracze dostarczyli widzom wielu niezapomnianych emocji.
Przyznam szczerze, że nie spodziewałem się właśnie, żeby mimo wszystko był tak wysoki poziom, tak uważam, że są na wysokim poziomie. E, Na, na samym początku nie za dużo drużyn się zapisywało, ale po pewnym czasie tak naprawdę e, kilka dobrych z takimi dużymi, wysokimi dywizjami drużyn się zapisało i, i naprawdę teraz e, półfinały i finały też jest taki naprawdę dobry, e, na dobrym poziomie LOL.
Zawodnicy zapewniają, że pozornie łatwa gra wymaga dużego refleksu, skupienia oraz wielu godzin ćwiczeń.
Gra jest dosyć trudna, trzeba naprawdę pokazać trochę umiejętności. Co tu więcej powiedzieć? No, trzeba naprawdę trochę potrenować, żeby wystąpić w takim turnieju.
Zwycięską okazała się drużyna D N O. Organizatorzy zapowiadają, że mają zamiar tworzyć podobne przedsięwzięcia na większą skalę w kolejnych latach, na które już dziś serdecznie zapraszają.